Witam serdecznie na moim kanale, przed Wami kolejny odcinek z serii Two Point Hospital. Jesteśmy dalej na Uniwersytecie Mitton. Próbujemy zdobyć trzecią gwiazdkę, która jest tylko kwestią czasu, jak już ostatnio wspomniałem. Ostatnio trochę rozbudowaliśmy szpital, dodaliśmy kolejny pokój do ćwiczenia pracowników, trenowania ich, dodaliśmy dwa badawcze, no bo tutaj dużo tych punktów badawczych musimy zdobyć, także niech one sobie lecą. Te inne zadania to nie ma się zatrzymać, wszystkie te zadania to po prostu jest kwestia czasu. No cóż, kasa jak jest, to będzie już się szkolenia kończyć. Tutaj się już coś skończyło. Podnieśmy aptekarstwo.
You're listening to Harrison Wolf on 2 Point Radio. You're listening to 2 Point Radio with your resident weirdo, Harrison Wolf.
To nie jest jeszcze ten poziom szpitala, na którym musimy się przejmować i zatrudniać tak, żeby właśnie było wszystko pięknie, ładnie.
Stay tuned for some great music. You never know, we might get lucky.
Możemy, w idealnym świecie chcielibyśmy mieć jednego lekarza, który ma same specjalizacje w diagnozie, jednego, który ma same w leczeniu, nie mieszać tych. Tutaj jeszcze możemy to mieszać, nie jest to tak ważne. 90 dni na wyleczenie 6 w gabinecie zastrzyków, ok. Dajmy awans, jeden z trzech awansów został dodany. Szkolenia trwają, badania trwają.
Training course complete. Class dismissed.
Kasa wpada, drugi awans, który to się zakończył. Tutaj się szkolenie zakończyło. Mamy 20 tysięcy chociaż, nie, musimy chwilkę poczekać. I mamy grudzień, rok trzeci się zakończy. Zobaczmy, czy uda się nam wbić 3 gwiazdki dzisiaj. Dobra, niech to leci sobie. 35 tysięcy i zrzucamy jakieś szkolenie. Dajmy do diagnozy tych jeszcze najlepszych naszych lekarzy. Ok. Możemy tylko dwóch, to tych dwóch zróbmy. Lepiej jest zapełnić całą salę, no ale nie mamy aż tylu wolnych lekarzy. A tutaj co się dzieje? Psychiatrów brakuje do leczenia. Tutaj nie ma obłożenia, więc zróbmy jeszcze tego, żeby mógł leczyć.
Nurse called to the health clinic.
Albo skopiujmy ten obiekt i wstawmy go tutaj. Aha, tu jeszcze toalet nie wstawiliśmy. Tak na marginesie. Dobra. I toalety też na szybko przekopiujmy.
Dobra. Trochę ławek może. Zaczyna się tu robić pusto i zimno też, jak widzicie. Dobra. Ławki. Może nikt w kolejce do kibla czekać nie będzie, ale jeśli już, to niech ma taką możliwość. No i przydałoby się tutaj jakieś automaty gdzieś wstawić, tak? No i oczywiście śmietniki. Dbamy o zadowolenie naszych pacjentów.
You ever stare into empty space and just ponder the mysteries of the universe?
No i nowy rok, inspekcja sanitarna, ok. Zobaczmy, jakie nagrody w tym roku uda mi się zdobyć.
Like, how many planets out there support life?
Na pewno brak śmierci to nie jest jedna z nich.
And what's another word for the source?
<clears throat>
More existential questions after this.
Stwórzmy wszystkie naraz. Tak, to jest jedyne, które nie zdobyliśmy.
End of year approaching.
Nie jest źle. Kasa wpadła. Jak stoimy z... Ok, co tutaj? Daje nam 90 dni na poprawę. Zbyt niskie zarobki. Pracownik Pedro Phoenix, doradca praktykant. Pracownicy... Dozorca praktykant Pedro Phoenix. Ok. Już tak ci źle u nas, to masz. Niech ci będzie lepiej.
Training course completed.
Jeden personel jeszcze musimy awansować. Coraz to bardziej rozrasta się ten szpital.
The health inspector is coming. Please try to look healthy.
Naprawdę teraz można by ten wykupić i zrobić tutaj tylko leczenie, a tutaj jeszcze jedną diagnozę, tak? Na pewno jakbym zostawał tutaj na dłużej w tym szpitalu, nie tylko do wykonania tych zadań, to bym się powoli rozbudowywał i tworzył skrzydła, na przykład tutaj już tylko i wyłącznie leczenie by było na tyle, tutaj by była diagnoza, w jednym ze skrzydeł by było <clears throat> badania i nauczania. Udało się wykonać tutaj 5 na 6, super. Jeszcze tylko jeden personel do awansu. Tutaj bym w ogóle zrobił tylko internistów. Tutaj na przykład psychiatrów i tą diagnozę, tutaj coś innego do poleżenia. No bo to tak wygląda, że oni są coraz bardziej busy i trzeba by było coś tutaj kombinować, żeby ich odciążyć, że się tak wyrażę. A jedyną taką opcją widzę zabranie tych dwóch pomieszczeń, dokupienie ich trzech.
50 tysięcy. Pamiętajcie, że im dalej pacjent musi iść, tym więcej czasu spędza w szpitalu i mniej czasu ma na leczenie, tak? Myślę, że tak czy inaczej najdłużej będziemy wykonywać te badania.
Maintenance announcement.
Widzicie, już 35.
Bins will become full.
Dobra, jak to sobie tak trwa, może dokupmy tą parcelę i te finalne leczenie przeniesiemy już tutaj. Aha, okej. To jest stawione tylko na leczenie. Okej. Tak jak mówiłem, żeby tutaj coś przyspieszyć diagnozę, to tylko taka jest jedna opcja.
Health and Safety Inspector Henry Jobsworth was seen checking into the Sure Thing Hotel in Grockle Bay yesterday.
Okej.
He was then seen running out and screaming this morning.
Teraz pomyślmy, co byśmy chcieli. Tutaj trzeba tylko diagnozę zrobić.
Sounds about right.
Tu jest tylko leczenie. Dobra. Tego psychiatrę stąd można zabrać. To też jest leczenie tak naprawdę. Więc zabierzmy to stąd.
Maintenance announcement. Automated snack machines need restocking manually.
Okej. I to też jest leczenie. To zmieńmy. To będzie wymagało trochę większego przebudowania, więc zatrzymałem na chwilę czas, bo chcę tak naprawdę zmienić te drzwi, układ tego pomieszczenia, żeby pasował do tego budynku. Drzwi. Aha. Tak, dobrze, tutaj jeszcze się coś tak zmieści.
I co tutaj jeszcze jedno cierpi? Ten śmietnik? Nie, to. Dobra. Pomysł był, żeby dać więcej tu lekarzy pierwszego kontaktu. 2, 4, 6, no tak z 8 zrobimy. To na razie niech tu stoi, żeby nam po prostu tego, że tak się wyrażę, nie zjadło. Dobra. Już myślę, że może sobie to lecieć
Doctor required at GP's office.
swoim tempem.
New to Crumley Mega Market, Crumley Fishmongers. We sell some of the fish you recognise
Nice!
and some you don't.
Oh, gross.
Trzeba tutaj się trochę rozbudować, bo
24 hours a day. This is 2 Point Radio.
zaczyna brakować miejsc, zacznie brakować miejsc siedzących, jeżeli tyle tych GP nawet otworzyliśmy. Dobra, tutaj nie i daj awans, ok. Teraz tak, to by oznaczało, że to jeszcze stąd możemy przenieść. Dobra. Psychiatrzy zaczynają się obkładać, to myślę, że tutaj damy więcej psychiatrów. Okej.
Teraz tak, trzeba zatrudnić trochę lekarzy może. Mógłbym zmniejszyć koszt tego leczenia poprzez dodanie któregoś ze starych pracowników, ale nie chcę tego robić. Przenieśmy to jeszcze kawałek dalej, bo tutaj mamy, zdaje się, psychiatrę. Nie, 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 nie kopiuj, tylko zmień, zabierz tak naprawdę. Dobra. Kopiujmy. Okej, i toaletę jeszcze by się przydało przekopiować tutaj. Tutaj mamy staff room, mamy, dobra. No i toaleta. Co ja wziąłem, zabierz? Nie, kopiuj. Okej. Jak sobie dobrze przygotujecie te pomieszczonka, to potem kopiuj wklej działa super. Teraz tak, tutaj jeszcze mamy jedno pomieszczenie, możemy coś tu wcisnąć. Tu mamy jeszcze jedno pomieszczenie, możemy coś wcisnąć. No i pytanie, co byśmy chcieli zrobić z tym? Mamy dwóch psychiatrów na leczenie ustawionych, zgadza się? Statystyki, diagnoza, nie. Okej, a tych trzech jest na diagnozę tylko. Okej. 2, 4, 6, 8, no to już jest dużo GP, jak 8 mamy, dobra, ale cały czas mamy za dużo tych pacjentów. Ja może trochę przesadzam z tym jeszcze jednym GP, ale chcemy wykonać to dość szybko, także w tym celu właśnie zostawimy jeszcze jednego GP. Tylko teraz tak, on tutaj nie może mieć drzwi, bo tam ławka stoi, nie jest to zbyt dobry powód do niestawiania drzwi, ale dobra. Ok, ruszamy. Czyli tu już mamy taką diagnozę. Tu jeszcze mamy miejsce na coś dużego. I czemu nie zrobić
Doctor required in psychiatry.
takiego czegoś, bo się nie zmieści. Ok, dobry pomysł. Jeszcze to będziemy musieli stąd zabrać.
Dobra, jak oni z tym treningiem? Ci psychiatrzy dobrze są. Tu można coś potegować. Podnieśmy łapiduchów. Tak, tych dwóch takich, jeden prędki był. Dobra. Aha, to oni mogą szkolić, to nie. Dobra, poszła cała kasa. Mieliśmy 130 tysięcy, mamy 23. Ale mamy już tutaj taką super diagnozę.
We're sorry for the litter, but you dropped on our floor.
Tu będzie można coś podostawiać. Tutaj trzeba na pewno podostawiać dużo krzesełek i coś jakoś uatrakcyjnić to. Więc lecimy z ławkami. Tutaj już jest finalne leczenie, na co czekają pacjenci, więc nie ma tutaj, już nie będzie ich tutaj już tak dużo siedzieć. Siedzieliby tylko wtedy, kiedy nie byłoby miejsca na ich przyjęcie, ale ponieważ mamy dużo miejsca na ich przyjęcie, to myślę, że możemy sobie darować ich jakieś tam straszne zagospodarowywanie. Dobra, na razie tylko tutaj są, że tak się wyrażę, miejsca siedzące i ludzie będą tylko tutaj powinni się skupiać i chodzić. Coś jeszcze może im było uatrakcyjnić. To jest taki stojaki na ulotki, można by dodać im. I gdzie jest ten wieszak na kapelusze? Stojak na kapelusze. Widzicie, to tak ładnie wpływa na, a zajmuje mało miejsca. Dobra, czyli ten kawałek mamy zrobiony. Tutaj jeszcze tak średnio zrobione. Nie, oba punkty szkoleniowe są zajęte. Naprawdę jest przewidziane jeszcze jedno pomieszczenie. Zastanawiam się, co by to mogło być. Diagnoza już jest, działa ok. Już mamy 70 tysięcy. Zobaczmy, czy ta podwyżka się już spłaciła.
You're listening to Harrison Wolf
Spłaćmy, nie miejmy odsetek od pożyczki niepotrzebnie.
on 2 Point Radio.
<clears throat>
Is it just me or are the pointy mountains getting less pointy?
Ulepszajmy sprzęty w takim razie, jak mamy trochę kasy.
We should raise some money and get them sharpened. I mean, who wants to live in the shadow of blunt mountains?
Tutaj nie ma nic do ulepszenia, to się pewnie da ulepszyć, ale nie mamy już kasy, ok.
Training course completed.
50 tysięcy na minusie, ładnie. Wyzwanie personelu, ok, ukończone. Tutaj cały czas trzymamy dobry wskaźnik.
Research, please.
Przeszkoliliśmy już prawie wystarczającą liczbę pacjentów. Zobaczymy, czy to się dzisiaj uda, czy nie.
Ale na pewno odciążyliśmy trochę diagnozę. Można by stąd zabrać tych pacjentów. Tak naprawdę przesuwając to w tamtą stronę.
Maintenance announcement. Bins will become full.
I wtedy ta toaleta tu nie była potrzebna, chyba że staff używa. Bo zamierzam to przesunąć tutaj. Okej. Próbujemy to zrobić. Zmień. Czy to się tutaj... Okej, z tej strony możemy to wstawić. Będzie pasować. Jakiego typu jest to w ogóle pomieszczenie, te cardio? To jest diagnostyka. Czy one tutaj dwa wejdą obok siebie? Nie bardzo. Tutaj też nie wejdą. Myślałem, że to jest leczenie. To jednak ta diagnostyka z tym cardio zostanie tutaj. To jest leczenie już i to przejdzie stąd. Diagnostykę moglibyśmy tu zostawić. <clears throat> Chcemy tu wstawić drugie takie. To będzie ciasno. Ale te badania by stąd wyleciały. Ten staff room trochę tutaj nam komplikuje sprawę.
My therapist still says I need to find a hobby, so I decided to try whittling. Ever sat down with a small knife and a piece of wood? It's a very fulfilling experience. But how many stakes does one man need? The search continues.
Czego mamy tyle tego? Musiałem przenieść zamiast skopiować, dobra. To na pewno te ławki tutaj tak nie muszą być zrobione. To wiadomo, że stąd wypada.
Maintenance announcement, automated snack machines need restocking manually.
I to idzie na pewno do tego pomieszczenia. Wydaje mi się, że te toalety tutaj przearanżujemy. Okej.
Patients with grey anatomy arriving.
No widzicie, kombinacji i wariacji tutaj można robić 100 tysięcy różnych. A czas leci, tak? I teraz tą dużą zmieńmy. To super. Tak. Centrum badawcze takie się nam zrobiło. Ja bym po prostu tutaj zrobił trochę inaczej te toalety. Ja bym tutaj zrobił po prostu wąskie toalety i tyle. Dobra. Na chwilę obecną tutaj nie ma toalet, to nic. Zaraz coś na to poradzimy. Dobra, i teraz jakbyśmy chcieli zrobić toalety. Jeszcze może nam się dzisiaj to uda. Takie byśmy je zrobili. Nie uda się? No to trudno, to będą tylko 3. Okej, taka ładniejsza. I to samo byśmy zrobili, jeśli chodzi o pomieszczenie dla naszych do wypoczynku socjalne. Tu jeszcze nic nim nie pokupiliśmy takiego, co by się zdawało do dodania tutaj.
Okej. Co jeszcze możemy podnieść poziom prestiżu, wiadomo. Toalet nie robimy niestety wysokoprestiżowych. Dobra, no i myślę, że to już się nam udało w miarę sprawnie to zrobić tutaj. Teraz mamy to tak ładnie wydzielone, można powiedzieć. Tutaj mamy diagnozę, tu mamy diagnozę i tutaj mamy trochę diagnozy. Jeszcze to by się stąd zabrało gdzieś i coś tu wstawiło. Dajmy jej awans. Chyba że to po prostu tak zostanie, jako taki space filler, bo tutaj ciężko będzie coś innego zaaranżować.
Maintenance announcement. Toilets need routine servicing.
Tutaj by się coś jeszcze dostawiło. Chyba że właśnie tutaj też wykorzystać to na toalety albo to. Tej możliwości jest dużo, kombinować możecie jak tylko chcecie. Na chwilę obecną wszystko działa dobrze. Uhu. Tutaj się nam zrobił taki mały myk. W sensie takim jest to fajne, że oni się wszyscy tutaj zebrali. Ale lepiej by było, jakby se klapnęli na dupce. Okej. Sobie, a nie se, ale dobra.
Nurse required for general diagnosis.
Także, tak jak mówiłem, badania to będzie najdłużej. Ale teraz jak mamy już to tak mniej więcej zaaranżowane, to tak tych toalet tutaj tyle nie potrzebujemy. Tutaj mamy toaletę, tu mamy toaletę, tu mamy toaletę, tu mamy toaletę, ok, więc jedną z tych nie tyle zmieniamy, co sprzedajemy. To chcę, żeby też ten szpital wyglądał jakoś ładnie, tak? Dobra, i te socjalne mamy tutaj socjalne, tu mamy socjalne, tu, tu i tu jest, dobrze, więc to socjalne można też sprzedać. Te toalety przesuńmy. Dobra, i to na razie zostaje tak jak zostaje, mało poudekorowywane. Ten i ten można już powiedzieć, że mamy mniej więcej ukończony. Tu jeszcze coś można zostawić, te jeszcze wymagają robienia. Tutaj jest już tylko leczenie finalne. Dobra.
Nie udało się za dużo osiągnąć w tym odcinku, aczkolwiek rozbudowaliśmy się, także już w przyszłym odcinku na pewno wykończamy to i przechodzimy do następnego zadania. Dziękuję Wam za dotrwanie do końca odcinka dzisiaj. Jeśli się podobało, to proszę o komentarze i lajki, subskrypcje, jeżeli chcecie być na bieżąco, sobie zostawcie, a na kolejny odcinek zapraszam już jutro. Pozdrawiam.